W bieżącym sezonie firma PROCAM wprowadza nową linię nasion zaprawianych dodatkową zaprawą donasienną. My to nazywamy Power Seeds, nasiona sukcesu. Jest to nowy pomysł na ochronę młodych roślin wschodzących i przygotowanie ich do późniejszych stresów. Jest to zaprawa nano gro oparta o nanomolowe stężenia metali ciężkich, które same z siebie wywołują u młodych roślin warunki stresowe, a więc roślina już na samym początku jest zahartowana, przygotowana do warunków stresowych, które następnie mogą wystąpić w późniejszym okresie wegetacji. Ona działa, ta zaprawa, dodatek tej zaprawy do standardowej zaprawy fungicydowej trojako, a więc na pierwszym etapie powoduje większy rozwój tej części nadziemnej, łącznie z większą produkcją chlorofilu, zwiększeniem powierzchni asymilacyjnej itd. Następnie drugi poziom to jest poziom ukorzenienia roślin, a więc rośliny stają się, korzeń staje się bardziej większy, a więc następuje większa powierzchnia asymilacji substancji pokarmowych. I trzecia to jest poziom ochrony przed patogenami, w tym przypadku grzybów, szczególnie grzybów, ponieważ rośliny, komórki roślin stają się większe, bardziej odporniejsze właśnie na te grzyby. Grzyby mają w tym momencie utrudniony proces wnikania w te komórki, przez to te rośliny oczywiście stają się odporniejsze. Oprócz tego, że my badaliśmy to we własnych doświadczeniach, również Instytut Ochrony Roślin przeprowadził dwuletnie badania z tym związane i również wykazał przy testowaniu tym preparatem, tą zaprawą nano gro, wykazał dobrą skuteczność, szczególnie jeśli chodzi o niższe porażenie przez suchą zgniliznę w rzepaku, ale też przez choroby podstawy źdźbeł w zbożach. Tutaj mogę dodać też, że ze względu na to, że są to nanomolowe ilości, one nie powodują stresu takiego, że roślina zamiera, aczkolwiek tylko i wyłącznie powoduje, że zanim przyjdzie stres, ten stres już jest gotowy i roślina już jest przygotowana na to, co się stanie w przyszłości. Chodzi tutaj o wegetację, która, no, powiedzmy sobie, biegnie dalej.